Siema, dzisiaj to jest mój pierwszy film w ogóle na YouTubie. No ten taki nie pierwszy, zbanowali mnie, miałem trzy koła subskrypcji, ale to kiedyś. Więc pokażę wam dzisiaj moją bazę, pokażę mój nick na TikToku, na Robloxie i pokażę w ogóle moją całą bazę, będę pokazywał mojego skina, moją bazę. <clears throat> No i będziemy też dodawać ten rzeczy do maszyny. Będę pokazywał jeszcze, jak robię trade'a, jestem legitką. No i tyle. Więc pokazuję bazę. Dobra, pierwsze to mi maszyny, dałem jakieś więc tak, tutaj macie tak. Pod hotspot, który jest mojego na chwilę pożyczony mojego kuzyna. Tu macie taki na zapas, tu macie taki z dzisiejszego eventu, bardzo fajne, mi się podoba Grey Post Medusi. Dobra, tutaj macie tak, Grey Post Medusi z trzema efektami. Brazil, Tacos i Nyan Cat. Dobra, to było z eventów też, tam też na dole są z eventów. Dobra, i teraz to ten darmo od widza na TikToku. Secret Robić Secret wytradowałem się z moją koleżanką, taką mojego brata, która ma 7,5 miliona na sekundę. Te, Boże, ten 6-7, a ja dałem, ona mi da Secret a ja 6-7, 7,5 miliona. A Los Combinaciones dałem po prostu las za Las Combinaciones. I chyba jeszcze będę miał Galaxy, bo trade'a. Dobra, i teraz tak, Los Mobilis z maszyny. Los Mobilis z maszyny i tu mi z Lucky Blocka, ja mam straszny lag z Lucky Blocka, w sumie zaraz zobaczycie. To już wiecie, tylko mam z ostatniego tam tego, no, SXEcola, no z tego, z Secret Lucky Blocka. To też mam Secret Lucky Blocka, jeszcze z efektem taco. O, więc w opisie, o Jezus, w opisie live'a dodam moją nazwę na TikToku, żebyście mnie obserwowali też, nie? I no i podam jeszcze nick mojego ten, jakby nicku Roblox i będziemy robić trade'a, będę robił też legitki z wami, więc nara. I podam jeszcze link mojego serwera jakby, nie? Więc nara.